Witam serdecznie. DetektywPrawdyTV. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Jak zwykle oczywiście dzieje się sporo. Gdyby się nie działo, nie nagrywałbym filmików, o które mnie prosicie, i postaram się nagrywać w miarę często. Co się dzieje? No po prostu robaki wychodzą spod kamieni. Oni się z tym wszystkim zaczynają coraz bardziej afiszować. Natomiast fałszywy antysystem katolicko-narodowy i częściowo New Age punktuje władzę, a to za imigrantów, a to za Zielony Ład, a to za ustawy powodujące jeszcze większą inwigilację Polaków, ale nie powiązują tego wszystkiego z władzami Rzymu, z papiestwem, protestantyzmem, który jest córą Rzymu, a przecież, jak to się mówi, ręka rękę myje. System bestii to na wskroś zepsuty jak niepryskany pomidor, który spadł za szafkę kuchenną i żyje tam swoim życiem, dopóki, dopóty Jezus Chrystus nie przyjdzie i nie zrobi z tym porządku. I my na to czekamy, my chrześcijanie biblijni, my chrześcijanie nieuznający Kościoła Rzymu, my nieuznający tego uzurpatorskiego państwa nad Morzem Martwym. No bo czymże jest ten system bestii? Jest to elita chazarska, która właśnie, tak jak tutaj widzicie, to jest jeden z przykładów, prezentuje wyżyny tego zepsucia, o którym mówiłem, i wciąga innych, chcąc pokazać, że grzech w najbardziej obrzydliwej postaci powinien być wspierany przez rząd. Nie przez przypadek znalazł się tutaj premier Wielkiej Brytanii na tym zdjęciu, ale to za chwilę. Żyjemy w czasach, kiedy ludzkość będzie musiała się przekonać, bo jeszcze nie przekonała się, co do ogółu, kto nimi rządzi, kto rządzi światem, gdyż jeszcze tej wiedzy nie mają po prostu. Część antysystemu wie, że to Chazarowie, część wie, że rządzą nami masoni lub iluminati, inni mówią, że jezuici i wszystko to jest jakby w dużej mierze prawdą. Jednakże zdecydowana większość antysystemu nie wie, że rządzą nami przeciwnicy Jezusa Chrystusa. I do ciebie należy, szanowny słuchaczu, opowiedzieć się, po której stronie stoisz. Bo jeżeli nie, idzie, nie jesteś z Bogiem, jesteś przeciw Niemu. I tu nie ma znaczenia, czy ty znasz spiski, wiesz co w trawie piszczy, czy nie. Świadomi wrogowie Jezusa, mający swego Pana z hordą demonów. To są właśnie ludzie, którzy e, rządzą, rządzą światem. To są świadomi wrogowie Jezusa, mający swego Pana z hordą demonów. Trzeba to mieć na uwadze, trzeba być tego świadom. To piękne zdjęcie, które tutaj widzicie, to zadowolony premier U K Rishi Sunak, czekający potulnie w kącie, uśmiechnięty, podczas gdy prezenterzy This Morning przeprowadzają wywiad z gwiazdą porno Becky Holt, niejaką najbardziej wytatuowaną mamą w Wielkiej Brytanii. Chciałbym pokazać ręką, ale nie wiem, jeżeli kursor uruchomiłem, to kursorem. Gwiazda porno i uśmiechnięty Rishi Sunak. Ja pamiętam taką scenę, kiedy Doda podeszła do e, pewnego prezydenta R P, który po prostu ślinił się na jej widok. Ale to mm, szczegół. Y, tutaj mamy do czynienia z czymś jeszcze bardziej daleko posuniętym, no bo mm, nie dość, że ten ktoś, kto już tutaj nie ma wolnego miejsca na tatuaże na swoim ciele, e, prowadzący mm, bardzo taki mm, brzydki styl życia i y, uśmiechnięty premier y, Wielkiej Brytanii. No, wierzący biblijnie mogą być zbulwersowani. Kochani, nie ma czym, nie ma czym. To jest dowód na to, że żyjemy w czasach ostatecznych tuż przed przyjściem Jezusa. I to, co jeszcze się ma wydarzyć, to ta zdecydowana większość ludzi, która jest pośrodku, bo najwięcej jest tych pośrodku, bo z jednej strony mamy świadomych satanistów, z drugiej strony mamy ludzi podążających za Bogiem, nie za, za żadnymi kościołami, ale najwięcej jest tych ludzi pośrodku i o nich jest walka. Także y, żyjemy w czasach ostatecznych, tuż przed przyjściem Jezusa i wszystko jedno, czy to będzie za rok, czy za pięć, czy za siedem lat, czy za dziesięć, ale będzie to niebawem. Teraz przechodzę do kolejnego newsa. Satanistka, znana satanistka Marina Abramowicz podczas jednego z największych festiwali muzycznych Glastonbury, ubrana w strój o kształcie znanej wam pacyfki, jednego z symboli szatana, zainicjowała ciszę na siedem minut. Jak sama wyjaśniła, chciała skłonić gości festiwalu do refleksji nad stanem świata, dodając, że ludzie przychodzą tu dobrze się bawić, piją, biorą narkotyki, pogoda dopisuje. A ja poprosiłam ich o ciszę i zastanowienie się nad stanem planety, która jest prawdziwym piekłem.
Niesamowite, niesamowite. Trzeba mieć yy, jakiś wypaczony umysł, żeby, żeby wierzyć tej kobiecie. Ale też niesamowite, z jaką lekkością przychodzi jej kłamstwo i hipokryzja. Z jaką lekkością manipuluje tłumami. Abramowicz sama jest wyznawczynią piekła, albowiem wydziargała sobie pentagram na ciele. W roku dwa tysiące piętnastym brała udział w tak zwanym spiritual cooking, czyli duchowym gotowaniu. Na czym to polega? Na okultystycznym sakramencie w religii Thelmy, który został założony przez najbardziej znanego na świecie satanistę, czyli Aleistera Crowley. Rytuał ten obejmuje okultystyczne metody stworzenia obrazu, do którego potrzebne są, uwaga, jeżeli jecie, odsuńcie jedzenie lub wyłączcie się na chwilę. Krew menstruacyjna, mleko kobiece, mocz i plemniki. I to jest nazywane artyzmem. Jak słyszę słowo artyzm, artyści w tych czasach, to najchętniej chciałbym od takich osób oddalić się co najmniej na odległość wędkarską. Ale ludzie zafascynowani festiwalem stwierdzili, że Abramowicz dokonała rzeczy niemożliwej, wprowadzając tysiące ludzi w stan ciszy i to aż na siedem minut. Mało tego, podczas tej ciszy ludzie mieli położyć ręce na ramieniu sąsiada i większość to podobno zrobiła. Ale zachodzi pytanie, kto mógł to zrobić z naćpanymi i pijanymi uczestnikami festiwalu? Odpowiedź jest prosta. Ktoś o wiele wyżej postawiony w hierarchii szatana, aniżeli nieświadomi fani grzechu. Abramowicz zapewne jest, i to z całą pewnością mówię, generałem demonów, a jej performance służy dzieciom w polskich szkołach jako przykład artyzmu. Nie wierzycie? No to już pokazuję. Opisywałem to w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Proszę bardzo. Do dzieła podręcznik do plastyki dla klasy siódmej szkoły podstawowej. Tak? W podręczniku do klasy siódmej S P umieszczono jeden z performansów Abramowicz jako przykład współczesnej wypowiedzi artystycznej. Zobaczcie tutaj u góry. No cóż, Ministerstwo Edukacji jest elementem systemu bestii, jest to ministerstwo indoktrynacji. I zobaczycie, jaki będzie progres zła w tych podręcznikach. I ja to wiedziałem, że kiedy Platforma obejmie rządy i też wiedziałem, że zrobi to, że wygrają, jakby wieszczyłem rok temu na, na, na wiosnę, ponieważ wiem, jakie są tendencje i wiem, że ludzie coraz bardziej ciągną do zła. Niestety, no trudno się mówi, nie każdego się da uratować, ale mam nadzieję, że ci, którzy mnie słuchają, powoli odchodzą od tego zła i zaczynają ufać nie kapłanom, nie politykom, nie szkołom, tylko po prostu Słowu Bożemu. No dobrze. I chciałem przejść do, do ostatniego newsa, natomiast jeszcze chciałem zwrócić uwagę wam na, na, na ten świat symboli, na tę pacyfkę i nie tylko. Tutaj mamy znane symbole. Ten pierwszy z pozoru jest znany, prawda? Ale tak naprawdę jeżeli byśmy wypełnili te małe trójkąciki tutaj innym kolorem, całą tą, tą gwiazdę, ten pentagram wypełnili jednym kolorem, to co byśmy otrzymali? To byśmy otrzymali te same gwiazdki, które są na hotelach, te, gwiazd, te same gwiazdki są przyznawane za jakość hotelową, prawda? Im więcej gwiazdek, tym, tym lepsza jakość w hotelu. Te same gwiazdki są na Alei Gwiazd w Międzyzdrojach, te same gwiazdki są na pagonach wojskowych i tak dalej, i tak dalej. Można by długo wymieniać. Ja kiedyś o tym napisałem tekst taki, no, głowa koza, krzyż celtycki i krzyż Nerona, tak? To też jest, to jest starożytny znak tak naprawdę, to nie jest tak, że ten znak jest czymś nowym, że to jest pacyfka, to był krzyż Nerona, a wcześniej jeszcze coś tam oznaczał. I tutaj mamy, żebyście wiedzieli kiedyś, jakbyście się natknęli na coś takiego, symbol wolności seksualnej, miłości lesbijskiej i homoseksualizmu, seksu grupowego, jednorożec. Motyl, no to symbol transformacji, New Age, tych wibracji i tak dalej, prawda, pierścień Atlantów, no to już wiecie, to tak na marginesie a propos, żeby, żeby, no to jest akurat strona jakichś tam katolików, ale to jest niezależne źródło, nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co te symbole przedstawiają. Niektórzy twierdzą, że plandemia rozpocznie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Skąd taka zapowiedź? Słuchajcie, wszyscy będący w temacie od roku dwa tysiące dwudziestego wiedzą doskonale, że plandemia była poprzedzona eventem dwieście jeden, czyli taką symulacją plandemii, taką grą wojenną rządów ze społecznością świata. No i to tak po naszemu mówiąc. I po trzech miesiącach od owego eventu dwieście jeden rozpoczęła się prawdziwa plandemia. Tym razem najpierw drugiego października rozpoczyna się coś bardzo poważnie brzmiącego, czyli Międzynarodowy Szczyt Ptasiej Grypy. Tak jak tutaj widzicie, Mają nawet swoją stronę poświęconą temu wydarzeniu. I jeśli rzeczywiście przeszłość jest wzorem matematycznym, to w ciągu kilku miesięcy od tego wydarzenia, od tego międzynarodowego szczytu ptasiej grypy, rozpocznie się nowa plandemia. Oczywiście ona będzie miała już inny cel, ale to może innym razem. W zasadzie nie jest to taka zła wiadomość, gdyż spodziewałem się nowego totalitaryzmu o wiele wcześniej. Obstawiałem, że na jesień, a niektórzy przecież mówili, że wszystko się rozpocznie w lipcu, tak jak słyszeliście to w moich poprzednich filmach. I kto wie, no mamy lipiec. Póki co nie słychać o żadnym wzroście zachorowań. Może tylko nas straszyli. No zobaczymy. Mamy ledwo piąty lipca. Ja nagrywam to piątego lipca. Ale połączmy tę wiadomość z wybudowanymi obozami we wszystkich Stanach, o czym też wam ostatnio mówiłem, a wszystko jakby tworzy taki obraz plandemiczny, neo, neoplandemiczny. I zobaczymy, co się wydarzy. Na razie nie ma co się martwić, są wakacje, trzeba wypoczywać, resetować się, nabierać energii, a przede wszystkim zbliżać do, do Boga, czego wam życzę, walczyć nie tyle z systemem, bo z systemem nie damy rady, to tylko Jezus Chrystus może z nim walczyć i zwycięży, o czym jest napisane w Biblii i to musi, musicie wiedzieć. My mamy nadzieję, my wierzący biblijnie, chrześcijanie, niezrzeszeni, my mamy nadzieję. Yy, antysystemowcy tej nadziei nie mają, bo nie ma żadnego ugrupowania politycznego, które mm, wskazywałoby na to, że obali ten system. Nie ma czegoś takiego. A jeżeli ktoś wam mówi o tym, że y, jakaś tam część, jakiś, jacyś tam narodowcy odzyskają władzę, to po prostu was oszukują, świadomie lub nie. Także y, my mamy nadzieję na to, że ten świat w tej postaci się skończy i będzie kiedyś dobrze, y, ale no niestety znaczna część ludzi, ci, którzy są pośrodku, muszą zrozumieć, kto nimi rządzi, co się dzieje na świecie, bo na razie wszyscy są pijani telewizją, swoimi jakimiś tam przyjemnościami, hobby, igrzyskami, mistrzostwami i tak dalej, czy to jakimś tam <laughs> artyzmem i tak dalej, i tak dalej. Ja póki co dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, z Bogiem.